O matka, mi się nie chce wstawać. No, przydałoby się odsłonić rolety. Od razu lepiej. Dobra.
Jezu, która godzina i czemu tak jasno?
Mm, jest już około ósmej trzydzieści.
A, okej, dobra, ja idę się ubrać.
Wiesz co? Bo mam pewien taki pomysł. A może zabilibyśmy rodziców?
He, spoko.
Em, no to od kogo zaczynamy?
Ti?
No, spoko. Czyli standardowo tak jak zwykle?
No.
Idziemy. No nieźle. Dobra, lepiej stąd pójdźmy, zanim ojciec przyleci. Hehe, może sobie wyczyścisz ten nóż.
No okej.
Jezu, chłopacy, matka się zabiła. Może lepiej tu zostaniemy.
Mhm.
Halo? Halo, Liu? No, słuchaj, bo ja mam takie jedno pytanie. Możemy jutro się spotkać? <laughs> No, rodzice raczej nam pozwolą. A no dobra, co taki radosny. <laughs> No może ksiądz ci powie. <laughs> No to ja wolę nie wiedzieć. W każdym bądź razie możemy jutro się spotkać przy rezydencji. Co ty na to?
Trochę daleko, a rodzice nas raczej nie podwiozą, także... No, damy jakoś tam radę. Co się tak tych rodziców uczepiłeś? No to do zobaczenia jutro. No cześć.
Kto to był?
Jack pytał, czy jutro wyjdziemy.
Ale zapomniałeś o ojcu.
Hm, spokojnie, zaraz się go pozbędziemy. Co ty na to?
Mnie to się nawet nie masz co pytać, wiesz, że ch- zawsze chętny jestem do tego.
Nie będzie problemu ze znalezieniem go. Na pewno opłakuję matkę. To idziemy?
Jasne.
Co się stało? Hm, chyba pierwszy raz w życiu nie trafiłeś.
Dzisiaj nie mam cela.
Ale w matkę jakoś trafiłeś.
Hehe.
Dobra, ja tu posprzątam. Zabieraj co twoje. Nie wiem jak ty, ale ja idę spać. Dobranoc.
Jak dobranoc.
Jest idealnie.